No, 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 z tej strony Maksiulini, a dziś ym, no nie nagrał się głos do odcinka, w ogóle ten odcinek jest z opóźnieniem wielkim, strasznym, straszliwym, e, jak niektóre odcinki na moim kanale. I najgorsze, że to był odcinek z Aleksem, więc będziemy mówić niektóre rzeczy, które pamiętamy, niektóre rzeczy będziemy komentować, e, a niektóre Aleks mi będzie tam podpowiadał, jak będzie coś pamiętał, albo ja mu będę podpowiadał. Eee, no to, to, to tak, no to, to, to zaczynamy ten odcinek, bo to był...
Mogę zastukać? Mogę zastukać?
Ale jak zastukać? A, dobra. Eee, to tak. No ogółem bardzo fajny odcinek, bo i bardzo ważny, bo tu było te pewne pasowanie, ale o tym się zaraz dowiecie. No. Są takie dźwięki czasem zamiast głosu, takie brzęczenia. To może wkurzać też trochę.
A i w ogóle y, cześć.
A, no, no, tu się witamy. Hej, hej, siema, siema. Nie wiem, czemu mam nadal skina Alex, ale Alex widzi mojego skina. Dobra. No i tutaj e, pasowanie się rozlega. Alex. E, mianuję cię farmerem. A tą ważną, ważną, ro- bardzo ważną rolę przydzielam ci dlatego, że wszystko spierniczasz! Ciągle... O, czemu to ja to spauzowałem? Wszystko spierniczasz! Ciągle giniesz, żadnego zadania nie można ci powierzyć, nawet najprostszego. Ciągle giniesz, giniesz z itemami, yy, spalasz skarby i w ogóle. Dlatego mianuję cię farmerem. Bo do niczego innego na tej serii się nie nadajesz. O, i chrzest, tak, chrzest. W wodzie. I tam nie wiem, co mówiliśmy. E, tu coś chyba mówimy, co będziemy zaraz robić, czy coś. Eee, Aleks, ty też coś trochę mów, bo ty tam mówiłeś.
Em,
M, M, jak masz mówić M, to lepiej nie mów.
nie wiem. Nie wiem, co mówić. Bo jest smutno.
W ogóle czemu ja tu nadal jestem na F jeden?
Coś smutnego się stało na
Nie mów widzom, co się stanie.
Zaraz odcinku jest mi smutno i
Nie mów widzom, co się stanie na ich własnym sprawdzianie.
Ale będziesz musiał mówić o swoich odczuciach, jak nastąpi ta chwila.
Ja, ja nie wiem, co mówić.
Dobra, wreszcie coś będziemy robić.
To było na następnym filmie.
Nie, to było w... Nie wiem w sumie, czy to było w tym filmie, czy w następnym. Bo ja tu cię mianuję na farmera. Tak, teraz gdzie ja idę? E...
A ja pamiętam, nie, to na pewno trzeba było
Aha, ale tutaj było też bardzo ważny odcinek, bo mianowałem cię na farmera.
Mianowałem mnie.
Tak.
A, o nie, zapomniałem na chrzcie wydawać głosów. Dobra, to teraz wydam.
A, że się dusisz, no. Tu jest jeszcze ta... Ten dirt?
No a co?
A. I tu jest jeszcze ta farma?
No a co?
A, bo ty z niej chyba chciałeś zbierać potem dirt i...
No, nieważne. Nie, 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 tam. Się dowiedzą widzowie.
E, ale... Poczekaj. Tam była tylko jedna świnia? W ogóle... No nie, no nie ma głosu. Bez głosu to tak trudniej mówić.
Nie, ja, nie, ja w ogóle nie wiem, co ja mam mówić.
Ja nie wiem, co tu mówiłem.
Ja w ogóle może...
No, w ogóle jakiś koszmar z tym głosem, że się nie nagrało.
Ja, ja nie wiem, co ja mam mówić. Ja na przykład... Ym, powiem...
Dobra, ja wiem. Tu mam, tu mam jedenaście pochodni. Tu mam sześćdziesiąt cztery piasku. Tu mam dwadzieścia siedem chleba. Tu mam dwie doniczki. Tu mam kamienną motykę. Tu mam żelazną siekierę. Tu mam wiadro z wodą. Tu mam dwadzieścia dziewięć sandstone'a. O tu.
Masz, masz... Masz motykę.
Tu sobie ogólnie patrzę, analizuję i chyba chcę zrobić kifol.
Masz motykę?
Mam motykę.
Zazdroszczę ci.
Farmer nie ma motyki.
<laughs> Ja chyba tam na parku... Nie, tam przed chwilą chyba prawie wpadłem tam. Ale głupio tak się nie... Ja nie wiem, co ja mam mówić, no.
No... No, ale te jeszcze te brzęczenie jest ciągle zamiast głosu.
E, pomyślmy sobie powiedzieć, co zbudować. Tutaj jesteśmy, żeby Max mi dał tak.
A no tak, bo ty do farmy potrzebowałeś.
Ja sobie idę do farmy, żeby zrobić farmę na farmę, do farmy, yy,
Farmę powiększać. Tam chyba coś gadaliśmy o dircie, żebyś wziął z kopalni.
farma była, no farma, farma, bez farmy, do farmy, yy, dirt!
No. No. Dobra. Tu jest chwila zastanawiania.
Ty nasiona masz, ja muszę ci je ukraść.
No i to całkiem dużo. Mm, tak, musisz mi je ukraść, nawet ci pozwalam.
Yy, Na, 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 na.
Ale w ogóle ja nie wiem, gdzie zgubiłem tego ziemniaka, bo ja go gdzieś pusiałem. Będę musiał zobaczyć na poprzednich odcinkach. W tym odcinku to też chyba mówiłem, ale nie wiem.
No tak, mówiłeś o ziemniaku, ale, ale, ale się głos nie nagrał, ale głos się nie nagrał i, i...
No. No. Ale to koszmar z tym ziemniakiem. A ja tu chyba idę po dre... O, i tu ci zniszczyłem uprawy. To ci mówiłem, że zniszczyłem uprawy.
No.
I teraz idę po drewno. A nie, nie idę po drewno. A ja idę spaciować. Ja idę spaciować. Do tego podręcznego łóżka, czy gdzie ja idę? Nie, idę jednak po te drewno. A gdzie ja idę po te drewno? A ja pewnie pójdę do mojego domu po te drewno, potem przypomnę sobie, że ja mam je tam i się wrócę. Niech zgadnę. Tak to było?
Zobaczymy, zobaczymy, nie spać.
A nie, spać. A no, i szukałem drewna oczywiście. I go nie mam oczywiście. Po co ja tu pobiegłem w ogóle?
Nie wiadomo, nigdy nic nie, nie, nie będziemy wiedzieć już nigdy, już nigdy będzie.
Dobrze. A, chyba tu poszedłem, bo... Bo nie wiem, bo żeby coś zobaczyć. Co? A. To... Tą głowę Lego Spidermana to znalazłem pod tą szafką, Alex. A tutaj zwiedzałem taki domek, mówiłem chyba, że fajny.
Dobra, to tą głową Spidermana później się zajmiemy.
No, głową Spidermana później się zamienię tak. O, i mówiłem, że przecin...
E, teraz, teraz odcinek.
przecinara nam się przyda.
Tak, bardzo, tak, bardzo.
Tu chyba zwiedzałem.
Tak, tu, tu zwiedzałeś. Tu ja jedno to wziąłem, straciłem chyba. Straciłem? Nie, czekaj, straciłem chyba. Nie wiem, albo spadło, albo, albo niedawno je straciłem. Nie, dobra, nieważne. No.
W ogóle ja nie wiem, gdzie ja posiałem tego zymnoka.
Jak, gdzie ty chodzisz, ja walę.
No, ja też nie wiem, gdzie ja chodzę. W ogóle z głosem to by było wszystko lepiej, bo by było na bieżąco, a teraz nie wiem, jak to komentować.
Ja też. Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, co mówiłem, ja nie wiem, jak mówiłem. Ja nie wiem.
No, nie wiesz. Nie wiesz, co mówiłeś, nie wiesz, jak mówiłeś, nie wiesz, że trzeba się zbliżać do mikrofonu.
Bla, bla, bla.
Mhm. Mhm.
Siano!
Dobra. Gdzie tu ja polazłem? A ja tu polazłem po to, żeby... Nie wiem. Przewiniemy trochę ten filmik.
Nie.
Hm.
Słuchaj, nie, nie, nie wolno, bo
Nie wolno.
no bo słuchaj, to jest film.
Pełnometrażowy.
Tak, i my tu komentujemy, mówimy, żeby, żeby coś było w ogóle na tym filmie słychać. Żeby coś mówimy, a nie...
No. Bzz, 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 bzz. No i tutaj chyba zaczynam szukać drewna. Nie wiem, kiedy zacznę szukać tego drewna. Kiedy zacznę robić coś sensownego. O, tutaj się poorientowałem chyba, że osiem, a raczej dziewięć minut odcinka i, i my nic jeszcze nie zrobiliśmy. Eee, czego ja tu szukam? Tak strasznie dukam.
No nie wiem, co mówić.
No. O, wreszcie.
Powiem tak.
Bruk. Ale poczekaj, to ja wziąłem bruk, żeby skraftować. A, bo wtedy jeszcze nie było zabronione kraftowanie z bruku. Dobra.
A co tu chciałeś skraftować?
Kifol. Idę właśnie to zrobić.
Tu masz jeszcze... Mówię, tylko drewniane pozwala zrobić.
No ci drewniane pozwalam robić, bo ona wcześniej już była.
Tu masz trzy T T, te... Tu masz trzy kompostowniki.
No, pięć właściwie.
A nie, dwa trzy drewniane skrzynki.
Aha.
Fajnie, nie zginąłem dzisiaj na samym kompostowniku.
Na farmie. A czemu mi podwędzasz rzeczy bez zapytania?
No bo to, to, to takie przydatne mi są te kompostowniki, no to.
O, i tutaj sobie wziąłem drewno.
<laughs>
O, żeby patyki wziąć, skraftować.
I patykami będziesz kopał?
Nie. Zrobię z nich kilof.
A przecież masz już kilo zrobiony.
Ano? To nie wiem, co ja z nich chciałem zrobić.
Łopatę kamienną!
Łopatę jeszcze? Boże. Łopatę kamienną.
A, piachu.
Łopata do piachu.
Aleks, my dobry odcinek komentujemy?
Yy, no.
No na pewno, na pewno, bo nie było, no bo nie było żadnego innego z Minecraft na krawędzi, gdzie się nie nagrał głos.
Tak, no bo nie ma... No, to dobrze, że komentujemy. No. Ym... Łopata do piachu pewnie zrobiłeś. Co to było takie?
No i do Dirta.
Takie...
No to był dźwięk Minecrafta.
Prawda?
No.
To dziwne.
Tylko jak ja to słyszałem, to pamiętam to jakoś inaczej. Ale tak, to był dźwięk Minecrafta.
Takie dziwne. Albo ja to tak dziwnie usłyszałem, albo... Albo on był taki dziwny.
Hmm.
Łe. Łe, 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 łe.
O, a ja tu kopię piachulec. To ja tu jeszcze nie niszczyłem tej platformy?
Pod nogami, pod nogami, pod nogami jest.
Nie będę.
Niestety chciałem sobie wejść, a ty mi nagle ten blok wybuchł sobie i zniszczyłeś, jak ja byłem w locie na ten, w locie na ten blok.
Aha. O, i tu w ogóle ja dopiero wykształcam ten most? Jak wykształcam ten most, to tu nie będzie ten, tylko to.
Co, odcinki ci się pomyliły? Czy coś nie zagubiony jesteś?
Eee, aha.
Co, co, co ci się jakoś w głowie coś się pomieszało? Pomieszało?
No tak troszkę.
Aha. No tutaj będą kłopociki. Tak?
Aleks, nie spoileruj widzom odcinka. Ale ty jesteś złym youtuberem dla widzów.
No czemu postawiłeś piasek na na?
No specjalnie, specjalnie. Zobacz, zobacz, co ja tu będę robił. Zobacz, zobacz teraz.
No piasek marnujesz naprawdę.
<laughs> Na, naprawdę, serio.
No po co piasek marnujesz? On i tak dobrze może się przydawać, żeby z niego, ale on się przydaje, żeby z niego robić sandstone.
No to tak fajnie, fajnie wygląda.
I... Nie się no.
I tu właśnie Aleks uratował mnie wodą.
Nie, to się mówi tak. I tu, I tu właśnie ja uratowałem Maxowi dupsko.
Ale długo to zajmowało.
No, długo, długo. Bo miałem podczas tego też małe kłopociki, ale przeżyłem. Ledwo.
A i ty mówiłeś jeszcze, że nie wiedziałeś, przy którym drewnianym moście wylać wodę, dlatego wylałeś przy obu.
No. Przy tym tak dużo, a przy drugim mało.
I dobrze, że przy tym dużo. Bo przy tym właśnie spadłem.
La, li, la, li, la.
Weź nie śpiewaj!
O. Widziałem się, widziałem się.
Ale głupi piasek, co mi się źle postawił i tam spadł, bo po niego właśnie chciałem skoczyć w sumie. O, szkielet strzela i się zaraz swajczy.
Przychodzę.
No mówiłem, że się swajczy.
Ale jak idealnie się swajczył. Zobacz, co strzała jest.
No wiem, widziałem. O, i tutaj kopanie. Kopanie platformy i gadanie tam. Teraz nie wiem, co gadać, a tak to bym wiedział, co gadać. Przewinąć trochę to kopanie.
Mm, nie chcesz? Ja i tak nie wiem. Ja i tak nie wiem, co gadać, dlaczego gadać i po co gadać.
Dobra, tu sobie kopię. Tu se to kopię. Pozostałość po farmie.
Co? Co ty?
Alex mi chyba... No co? A, to? E, to nieważne.
E.
A, i tu ci właśnie każę zostawić to. E, ty się pytałeś, czy to jest ten ziemniak, a ja mówię, że nie, że to jest zboże, ale kazałem ci zostawić, żeby wyrosło do końca.
No i właśnie przez to będzie więcej zboża.
Przez to? Przez to zboże? To było? Aha.
No.
Nieważne. Ja zajmuję się demontażem słuchawek.
No.
Biedne słuchawki.
Ale co, ja im nic nie robię. O.
Co ty odwalasz?
Kopanie platformy?
Czemu się bawi znowu tym piachem się bawić będzie?
<laughs> Nie, bo ja się pomyliłem, ja się pomyliłem.
Myślałem, a tak myślałem, że zniszczysz ten dom, na którym stoję. Ale przecież nie żartowałem, że to ja muszę to zrobić.
Dobrze, kopanko, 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 kopanko. Ile tu jeszcze będzie tego kopanka?
Chyba cały odcinek będzie zmarnowany, muszę kopanie kolejny, tak?
O, tu jest kopanko, kopanko.
Kopanko, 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 o!
Widzicie to w przyspieszonym tempie. O, coś tu jest. Ty chyba mi powiedziałeś, że pamiętasz tą, tą... A nie, to nie w tym odcinku.
A.
To nie w tym odcinku chyba.
No to nie w tym odcinku.
Dobra, gdzie ja idę? Do Aleksa coś zobaczyć. A, bo ja jeszcze tu mówię, że będziemy, bo y, serwer jest na jeden dziewiętnaście, ale mapa jest starsza, więc niektórych rzeczy nie można pozyskać. Ale będziemy mogli pozyskać jedną rzecz. Masz, masz gdzieś...
Nie mam.
A nie wiem, o co ja się pytałem.
Szkło chyba.
O szkło chyba, no.
No to jak ja tam szkło? Czy co ja tam robiłem?
Nie wiem.
Przy craftingu coś. Nie, to chyba to będzie później to chyba. Teraz.
A nie, poczekaj. To nie w tym odcinku gadałem o tym, że serwer jest na jeden dziewiętnaście i tak dalej.
No to nie
To nie w tym odcinku.
To nie w tym odcinku.
To czego my tu szukamy, o czym my gadaliśmy? Ale to jest fakt, że...
Nie, nie pytaj. Tu się żegnamy chyba.
O, w błocie, no, kazałem nam wejść w błoto specjalnie, żeby się pożegnać.
No to, to...
Ale nie wiem, czemu ja nie widzę tego skina. Jak mam oryginalnego Minecrafta dostałem, bo miałem Bedrock Edition, no to nie wiem, czemu nie widzę swojego skina.
Ja widzę cię normalnie w swoim skinie. Dobra.
A ja nie.
Się żegnamy chyba.
No to baju baju.
Pa.
Baju baju, zjedz se jajo.